Pomysł wyszedł spontanicznie. Jedziemy w teren. Upodlić się, ubłocić. E, no to już od dawna chodziło po głowie coś takiego, żeby pojechać w teren. E, może nie tak daleko od domu, bo to w sumie potrenować sprzęt, potrenować siebie. Niskie temperatury. W sumie się nie udało, bo było dosyć ciepło. No ale było błoto, była woda, był deszcz przede wszystkim.
Słuchajcie, no wyjazd był no mega fajny. Podobało mi się tak naprawdę wszystko razem z moją przewrotką, z tym dachowaniem do rowu. Towarzystwo było przednie. To w ogóle nie ma o czym mówić. Ekipa się zebrała najlepsza, jaka tylko mogła. Całą drogę padał deszcz. Prawie całą. Było mazialisto. Błoto lepiło.
Pojechali! Wiesz co? Mój będzie ten, jak tutaj będzie mój namiot, tak sobie planowałem, i że linki bym przypiął sobie do tego i tam.
Była to moja pierwsza wyprawa po ciemku. Jechaliśmy w cztery osoby. Były osoby doświadczone na pewno i miałem zaufanie do reszty ekipy, w sensie takim, że ani się nie zgubimy, ani nie rozłączaliśmy się. Trasa była wymagająca. W motorze miałem, mam opony bardziej na drogę niż na terenowe i to powodowało, że nie czułem się zbyt pewnie na początku, ale później z biegiem czasu przyzwyczaiłem się do prędkości i opanowałem e, kierowanie tym motocyklem. Nie miałem jakichś niebezpiecznych sytuacji osobiście. Jak dotarliśmy na miejsce, wszystko poszło w miarę sprawnie. Gdyby nie ten deszcz, to byłoby naprawdę super. Żałuję też, że nie wziąłem wędki, bo pewnie coś byśmy złapali na grilla. W drodze powrotnej już bez deszczu czułem się bardziej pewnie, poza tym było jasno i mam nadzieję na częstsze takie wypady, bo było super. Z biegiem czasu pewnie przyzwyczaję się do motocykla, wjeżdżę się w niego i będzie coraz lepiej. Trzymam kciuki za siebie i za naszą ekipę, żeby nikt sobie nie zrobił krzywdy na motocyklu ani w żaden inny sposób i że będziemy robić częściej takie wypady.
No, dla mnie to był taki wyjazd pełen niespodzianek, bo przyznam szczerze, pierwszy raz jechałem w terenie w nocy i to było, to było coś nowego. Poza tym zazwyczaj ja wytaczam, wyznaczam trasy i ja prowadzę, a tutaj wreszcie mogłem być takim po prostu uczestnikiem, jechać i to było dla mnie bardzo miłe doświadczenie, bo trasa była naprawdę świetnie przygotowana. To, co, to, co mi się podoba, to ta różnorodność, że zarówno grunt, jak i miejsca, sposób jazdy, to wszystko się cały czas zmieniało i to no, nie można było się nudzić. To nie było tak, że to jest dziesiątki kilometrów taką samą drogą, tylko co chwilę coś innego. Y, Nocą żeśmy się bardzo skupili na tym, żeby dojechać. No bo deszcz, ciemno, błoto, nie bardzo wiadomo, po czym jedziemy. I, i no i to było, to robiło tą przygodę, to niedźwiedzie mięso. Ale potem, następnego dnia przejechaliśmy praktycznie tą trasę jeszcze raz, już za dnia. No i wtedy mogliśmy zachwycić się tymi widokami, niesamowitymi kolorami jesieni, tym, co nas otacza przyrodą, jesiennymi drzewami. Fajne było to takie miejsce, które żeśmy zobaczyli, w którym był pożar. Można było je podziwiać, zobaczyć, jak to wyglądało, wejść na wieżę widokową, to był taki fajny przerywnik. No i sam kemping. Kemping był rewelacyjny, bo dla mnie zawsze to jest taka dobra okazja do sprawdzenia siebie, sprzętu, no bo warunki były faktycznie no niełatwe. Przyjeżdżamy, to w zasadzie wszędzie błoto, stoi woda, na głowę się leje i teraz rozbić namiot, yy, rozstawić się z całym sprzętem w taki sposób, żeby się nie ubłocić, nie zamoczyć, no to jest zawsze dobry trening. No i pełen szacun, że w lejących strugach deszczu, w drewnie, z którego można wodę wyciskać, można było zrobić ognisko. Więc to było taki bonus, ja już się nie spodziewałem, że to się uda. Proszę bardzo, do trzeciej nad ranem żeśmy siedzieli przy tym ogniu, także...
Ale nie rozpalali.
Tak, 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 rozpaliliśmy dużo krócej. Nie, no bardzo, bardzo fajny wyjazd. Ja myślę, że fajnie jakby to się stała już taka tradycja, żeby regularnie w różnych porach roku zmierzyć się z takimi trasami.
Tradycja.
Także jeszcze raz bardzo dziękuję całej ekipie, było super.
Audio Jungle.